Przypominamy, że ta kilkumetrowa roślina powoduje bardzo groźne dla zdrowia oparzenia. Obecnie na terenie powiatu jeleniogórskiego barszcz Sosnowskiego został usunięty ze wszystkich miejsc, które zostały zgłoszone. Całkowite usunięcie barszczu jest bardzo trudne. Najgroźniejszy okres wegetacji tej rośliny mamy jednak za sobą, a wyspecjalizowane ekipy zajęły się także likwidacją korzeni, dzięki czemu intensywność odrastania będzie mniejsza.
Tam, gdzie były zgłoszenia ze strony mieszkańców, albo tam, gdzie sami zauważyliśmy, że rośnie barszcz Sosnowskiego, te poszczególne egzemplarze zostały usunięte, między innymi z ulicy Goduszyńskiej, między innymi z ulicy Krakowskiej, Borówkowej, Cieplickiej w Sobieszowie. Także tam te wszystkie osobniki Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej na zlecenie miasta usuwało.
Wszystkie miejsca, w których barszcz wycięto, są poddane obserwacji, więc po jakimś czasie operacja usuwania rośliny będzie prawdopodobnie powtórzona. Przypominamy, że Straż Miejska w Jeleniej Górze zwraca się z apelem o powiadomienie jednostki na wypadek zauważenia miejsca występowania barszczu Sosnowskiego.
Zwracamy się do Państwa ze szczególnym apelem, jeszcze abyście Państwo powiadamiali Straż Miejską pod numerem 75 75 251 62 właśnie z taką informacją. Wtedy patrole Straży Miejskiej pojadą, zabezpieczą i szybko zareagujemy, żeby ta roślina stamtąd została usunięta.